Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny temat związany z hodowlą kur. Zapraszam do oglądania. Oczywiście ogromna prośba do Was, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. I zaczynajmy. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy rozmawiali o cenach kur. Trochę się pozmieniało i chciałbym Wam powiedzieć, jakie obecnie mamy ceny kur. No i przede wszystkim, czy warto teraz kupować, czy nie warto, jak to jest, bo wiem, że część z Was planuje zakupy, część z Was powiększa hodowlę, niektórzy w ogóle zamykają hodowlę, także różnie z tym bywa, no ale mniej więcej jest to sezon właśnie na zakupy teraz, więc kupujecie, najczęściej kupujecie kury ogólnoużytkowe, rosy, Sussexy, Leghorny, to są kury, które kupujecie, rasy kur najczęściej. Później są kury towarowe i na końcu kury ozdobne, tych kur kupujecie najmniej. Najlepiej, słuchajcie, w ogóle kury sprzedają się w województwie mazowieckim, wielkopolskim i, co mnie zdziwiło, w pomorskim, a najgorzej w województwie podkarpackim i warmińsko-mazurskim. Także jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny i o to, w jakim wieku kupujecie kury, to najczęściej kupujecie kury w wieku od mniej więcej 16 do 20 tygodnia i bardzo dobrze, bo tak jak wam mówiłem, najlepiej jest kupować kury młode jeszcze przed pierwszym jajkiem, wtedy szansa na to, że ktoś was oszuka, jest bardzo mała i jesteście w stanie widzieć, czy ta kura jest zdrowa, czy ta kura jest młoda, czy nie jest jakaś schorowana i tak dalej. Także takie kury naprawdę polecam wam kupować. Nie jakieś bardzo młode, ale z drugiej strony też nie kury roczne, dwuletnie, które już są po pierwszym jajku. Oczywiście ja wiem, że cena kusi, no ale z drugiej strony mimo wszystko jednak oprócz ceny też ważna jest jakość, to co dostajemy później, finalnie, kiedy już zapłacimy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o ceny kur, to mniej więcej kształtuje się to w ten sposób. Nie będę wam mówił o kurach pięciotygodniowych, porozmawiajmy o kurach od 10 do 16, 15 tygodnia. Tutaj nawet, słuchajcie, ceny zaczynają się od 10 tygodnia koło 30 zł, nawet 20 parę złotych można taką kurkę ogólnoużytkową wyrwać. 16, 17 tydzień to już jest koszt trochę powyżej 40 zł, a kura przed pierwszym jajkiem, tuż przed pierwszym jajkiem koło 20 tygodnia to jest koszt czasami i 50 zł do tego dochodzi. Oczywiście, jeżeli mielibyście za taką kurę zapłacić 50 zł, to ja raczej bym wam tak osobiście powiem, nie polecał takich kur kupować, bo przepłacicie. Natomiast 44-45 zł to jest cena odpowiednia za takie kury. Tutaj każda złotówka robi robotę, no bo jak sobie policzycie teraz i weźmiecie tych kur powiedzmy 50, 100, 150, kupicie, nawet kupcie ich 20, no to 5 zł na jednej sztuce to już macie parę złotych w kieszeni, także warto jest czasami też tą cenę ponegocjować. Mówię wam też o tych cenach, ponieważ bardzo często teraz zauważyłem na tych targach, bazarach, giełdach ludzie się zarzekają, że przecież te kury powinny kosztować tyle czy tyle i dlaczego my nie kupujemy, że te ceny na pewno są kształtowane tym, że ktoś lepiej karmi je. W żadnym wypadku, słuchajcie, odchów kury jest liczony w dany sposób i nie ma takiej opcji, że ktoś 16-tygodniowe kury będzie wam sprzedawał za 70 zł, bo karmił je tylko ekologicznie i na pewno takie kury będzie wam sprzedawał za tyle, bo jest to po prostu ściema. Oczywiście on może je karmić lepiej niż ktoś, kto ma zwykłą fermę, ale nigdy te kury nie będą tyle kosztowały, także od razu was uspokajam i informuję, że gdyby coś, to zawsze możecie też napisać do mnie w komentarzu, pomogę wam, przedstawię mniej więcej, ile te kury kosztować mniej więcej powinny. Pamiętajcie, żeby wcześniej kury oglądać, sprawdzić i nie kupować kota w worku, nie kupować kur w ciemno, ponieważ możecie się narazić na to, że kupicie kury chore, a czasami nawet takie, które praktycznie no, w momencie, kiedy już trzymacie w hodowli, po tygodniu, dwóch one wam padają. Nieraz była sytuacja, że ktoś komuś przywiózł kury, one posiedziały u kogoś tydzień, te kury padły, potem człowiek się odwoływał, no i się okazywało, że nie było żadnej dyskusji ze względu na to, że no przecież u tamtego człowieka one były zdrowe, to widocznie u nas coś zaszkodziło. Dlatego naprawdę, moi drodzy, musicie sprawdzać, weryfikować, od kogo i gdzie to kupujecie. Czasami lepiej jest zapłacić 5 zł więcej, ale kupić u człowieka, który naprawdę ma hodowlę i na tych kurach się zna, niż kupować w ciemno na jakimś targu, gdzie człowieka w ogóle nie znacie i praktycznie no, możecie już go nigdy więcej nie spotkać. Wracając do cen. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny kur na ten moment, tak jak ja patrzę po znajomych i nie tylko w województwie mazowieckim, średnio kura 18-tygodniowa kosztuje od 42 do 46 zł. I teraz ktoś może powiedzieć, że ja nie mówię wam konkretów, no bo w sumie odcinek miał być o cenach, a ja skaczę tymi cenami i w sumie wy nic nie wiecie. To nie jest, słuchajcie, tak, że ja nie wiem, tylko jeżeli ja wam podam, że w danym miejscu kury kosztują tyle, to na tym samym targu nawet, czy giełdzie, z jednej strony bazarku kura może kosztować tyle, a u innego człowieka może kosztować tyle i różnice są nawet 4 zł, niby przy tej samej kurze w tym samym tygodniu, więc tak jak mówię, no nie da się powiedzieć jednej ceny. Jeżeli ktoś wam mówi, że jest tylko i wyłącznie taka cena, to po prostu kłamie, a jak nie wierzycie, to się przejdźcie po targach, bazarach, giełdach, jedźcie na jakąś fermę, zapytajcie się, tak to, słuchajcie, wygląda. Zresztą ci, co kupują kury, to wiedzą, ile te kury mniej więcej kosztują, a jak nie wiedzą, to zdają sobie sprawę, że my tutaj żadnej ściemy nie mówimy, tylko po prostu tak jest. Idąc dalej, jeżeli chodzi, słuchajcie, o kury ozdobne, to ja tutaj się nie zdobędę na to, żeby wam mówić, jakie są ceny. Wiem, że też są osoby na kanale, których ten temat interesuje, dlatego że, słuchajcie, kury ozdobne to w ogóle te ceny już są bardzo przestrzelone. Możecie kurę kupić od 30 zł, ja widziałem orpingtony nawet po 100 zł, jakieś brahmy, słuchajcie, po 150 zł. No ceny są przeróżne, ale to są kury dla osób, które no po prostu hobbystycznie lubią to, lubią patrzeć, jak te kury faktycznie wyglądają. Nie zależy im aż tak na jajkach, żeby tych jajek było dużo. Natomiast no dominują mimo wszystko te kury ogólnoużytkowe i dlatego o tych rozmawiamy. Też najwięcej moich widzów właśnie te kury ma. Myślę, że jak wy oglądacie, to też jakieś kury pewnie macie, albo planujecie mieć, albo w ogóle was ten temat interesuje. Także jeżeli, słuchajcie, chodzi o ceny kur, moim zdaniem w tym miesiącu raczej to nie spadnie. O jakiś obniżek możemy się spodziewać październik, listopad, kiedy ten sezon się trochę zatrzyma, kiedy zrobi się zimniej.
Kiedy już nie będziemy myśleć tak bardzo o hodowli, o tym, żeby jej rozwijać. Natomiast do tego września, października musimy być przygotowani na to, że ta cena nie spadnie. Ona może minimalnie wzrosnąć. To nie będą duże wzrosty, to może być złotówka, 2 złote na sztuce, nie więcej. No ale mimo wszystko musimy się przygotować na to, że raczej te ceny nie spadną. Także jak gdzieś słyszeliście, żebyście poczekali, albo sami się zastanawiacie, że w sumie poczekam miesiąc, dwa, może cena spadnie. Nie, moi drodzy, nie spadnie. Także jeżeli macie możliwość, to kupujcie, bo później może być tylko i wyłącznie drożej. No może nie dużo drożej, natomiast no może być drożej. I to też wynika z tego, że pochodziłem, słuchajcie, trochę po targach, bazarach, giełdach, przygotowałem się do odcinka, pojeździłem w różne miejsca i oni sami mówią, że no cena może wzrosnąć, wszystko też zależy od tego, ile będzie kosztowało finalnie, tak brzydko mówiąc, wyprodukowanie, tak? Odchowanie tych zwierząt. Jeżeli odchowanie tych zwierząt pójdzie w górę, no to wiadomo, że wtedy oni też te ceny podniosą. Mówimy tutaj o kosztach stałych, mówimy tutaj o pokarmie dla tych kur, żeby ta kura dorosła, no coś musi jeść. No i jeżeli ten pokarm wzrośnie, to też trzeba będzie za tą kurę wziąć trochę więcej. Tak jak widzicie, no ceny jajek idą w górę, ceny kur idą w górę, wszystko idzie w górę, ceny jajek teraz się trochę zatrzymały, natomiast jeżeli patrzę tak po ludziach, popyt na kury jest dość duży, szczególnie w tych małych hodowlach. Ludzie zakładają małe hodowle, co też mnie osobiście bardzo cieszy, no ale trzeba też mieć to na uwadze, że to się może odbić na cenie. Ludzie widzą, że idą kury, że kury się sprzedają, więc też te ceny mogą trochę podnosić. Także na dzisiaj tyle. Prośba ogromna o zostawienie łapeczki w górze i subskrypcji. Pomóżcie mi trochę, słuchajcie, jeszcze ten kanał rozpromować, żeby pomagać innym hodowcom, innym osobom, które tej wiedzy potrzebują. Trzymajcie się. Cześć.